Witam Was serdecznie na kanale Geny Fishing. Mamy połowę sierpnia, wakacyjne popołudnie nad wodą. Pływają skutery, motorówki, jest ruch. A ja mimo to wybrałem się na, na okonie ze spinningiem. Mam jeszcze drugą wędeczkę, w razie czego jakby się boleń tłukł. No i zapraszam do oglądania. Myślę, że jakieś rybki padną jak zawsze. Także do miłego, hejka. Piękny garb, trzydzieści pięć centymetrów, woda. Opa! I kolejny okonik, taki jak większość, około dwudziestu pięciu centymetrów. Znowu na obrotóweczkę dama, woda. Przy tym pojedynczym haczyku na obrotówce sporo ryb spada, ale jest ta zaleta, że jak okoń łyknie, to spokojnie go mogę przeprowadzić między te rośliny, jak oczywiście jak nie wysta-, jak nie wystaje grot. A gdyby to była obrotówka, no to zaraz by się pozostałymi grotami gdzieś zaczepił i ryba byłaby niewyjęta, a tak to udaje mi się wyślizgnąć między tymi chwastami. No i to jest na plus. Drobnica na powierzchni, mimo pływających łódek, skuterów. Generalnie się nie boją. Patrzyłem, co to są za rybki pod słońcem. Myślałem, że to są jakieś płoteczki, uklejki czy jakieś leszczyki. A to wszystko to są setki tysięcy malutkich okoników. Tyle się tego wyrodziło. Takich pięciocentymetrowych. A ja łowię na obrotóweczkę. Podejrzewam, że brałyby też na, na imitację okoni jakieś gumeczki. Ale tutaj są roślinki i mnie się wygodniej prowadzi tą obrotóweczkę między tymi roślinami, nad nimi. No i wydubuję te okonie. No na grubsze okonie trzeba by się ustawić na głębszej wodzie. Ale to jest popołudniowe rekreacyjne łowienie. Nie na jakiś wynik, żeby się coś działo. Oczywiście mam przyponik stalowy, już sfatygowany. Taki dwu-trzy kilogramowy, już nie pamiętam. Asekuracyjny. W razie czego jakby szczupak wziął, co się zdarza dosyć często, żeby nie odpłynął zakolczykowany. Plecionka znowu szumi. Kilkadziesiąt rzutów wystarczy, żeby się poskręcała, mimo że tam jest krętlik. O, jest rybka. No ale ten krętlik zawsze omota się właśnie w te roślinki.
I, i nie działa tak dobrze. Ta plecionka się mimo wszystko skręca. No takie po dwadzieścia pięć centymetrów oksiki i woda. Ale zabawa jest. I o to chodzi. O, siadł. Taki garb trzydzieści sześć centymetrów. Wraca do wody. Mamy coś ładnego. Fajnie, jakby to był okoń, a nie szczupak. No i zaparkował w roślinach. Kurna chata. Okonik. Jest szczupak.
Ładny szczupak. Szczupak na okoniową wędkę. Plecionka zero zero cztery. No i taka szczupaczyna, pięćdziesiąt siedem centymetrów. No i wraca do wody. Nie o takie mi chodzi. Znowu nieduży. Tak zwany chlapak. Może z tej strony. O. O. Ten będzie ładniejszy. Tak mi się wydaje. No i nie. Zaparkował znowu rośliny. Jasny gwint z tymi roślinami. Może go opłynę. O, wyszedł. Chodź tu malutki, chodź, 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 chodź. Następne? No nie wytrzymam.
A, co ja robię? Znowu wyszedł. Opa! Mamy ładnego okonia. O. Znowu ładny okoń. Piękny. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O! Są dwa.
Przewinąłem plecionkę na świeżą, bo tam też była tak poskręcana, że strasznie szumiała na, na przelotkach. Ta już będzie o wiele lepsza. Techron zero zero cztery. Bardzo fajne plecioneczki. Mocne, cieniuteńkie. Natomiast jak się poskręcają, no to choćby nie wiem co, to szumią. I tutaj jeszcze dodatkowo zastosowałem dodatkowy krętlik z agrafką od Bartosza Frodymy i krętlik od Stalki, czyli będą dwa krętliki. Może to coś pomoże. Mam szczupaka. Akurat kamerka mi padła oczywiście w nieodpowiednim momencie. Fart, bo bez przyponu. A! Taka sześćdziesiątka się trafiła. Szczupaczyna. No i woda.
Kolejny piękny oksik, trzydzieści osiem centymetrów. O, ładnie się zaprezentował. No i do wody. Jest okonik ładny. O, zobaczcie. Na dropszocika. Podejrzewam, że powyżej trzydziestu. O. O. I taki oksik. Na dropszocika. Glizdy zażar.
Bo ostatnio jak byłem na bagnach, tam nie?
Mhm.
Był spław.
O, siedzi.
I ten spław żem kurde
O, ładny będzie. Chodź tu, kochany, chodź tu, chodź tu. Nie taki ładny jak tamten. Ale będziesz miał krótki. trzydzieści jeden ma. Tym razem trzydzieści jeden centymetrów. Taki oksik. Piękny garb. trzydzieści osiem centymetrów. Jeszcze chudy, ale na jesień będzie grubiutki. Da jeszcze więcej frajdy. A na razie woda.
Jest podbierakiem obydwa.
Okoń.
Kurwa, w którym jestem? Zaplątał się teraz ja pierdolę.
O.
Gitara. Super piękny okoń. Zobaczcie, jaki piękny garb się trafił. Będzie miał około trzydziestu ośmiu centymetrów, zaraz go zmierzymy. trzydzieści osiem centymetrów. Kolejny piękny trzydzieści osiem centów. Wraca do wody. No dzisiaj dopisuję te ładniejsze garbusy.